Hejka moi mili, z tej strony TigerMax i dzisiaj zagramy sobie w Euro Truck Simulator. Ja tutaj wrzuciłem parę modów do Euro Trucka. Hmm. Tutaj nie widzę. Najwyżej następnym razem wam pokażę jakie. Na pewno tu jest nowa mapa, yy, ulepszona grafika, nowe ciężarówki i nowa robota. Tutaj na mapie widać, jest dodana Hiszpania, Portugalia, kawałek Maroka, Algieria, Tunezja, Libia, Egipt. Mamy też Grecję, Albanię, Chorwację, ale na razie tam nie będziemy jeździć. No i Dania jeszcze jest. Wybierzemy sobie jakiś towarek dzisiaj. Zobaczymy, co oni ciekawego mają. Już chyba z tego co pamiętam jeździliśmy wszystkimi autkami.
Ona zwyczajna, z niedużego miasta.
Była Scania, było Volvo, był Mercedes.
Ojciec mechanik, a matka kucharka. Niepewna swej urody, skromna panna. W Google wpisuje hasło, czy jestem ładna. A on jak we śnie, podszedł na ulicy.
Sobie może
Ten, co kojarzą go wszyscy z okolicy.
tu jakieś zbiorniki.
Przystojny, ustawiony, krążą różne wieści.
Tu Norymbergia, gdzie to jest?
Ojciec wyciągnie go z każdej opresji.
Tu.
To budzi lęk, więc ona była ostrożna. On z bukietem róży, bo nie można, ale starał się i odwiedzał ją co dnia.
No, tutaj całe zagłębie Ruhry.
Przekonała się, że to prawdziwa historia.
Tu mamy Lipsk.
Ona chciałaby coś mu od siebie dać, ale co, przecież on wszystko ma.
To to nie wiem, gdzie to jest. O, kawałeczek tam pod Holandię mamy.
No i za co kupić, skąd pieniądze brać, skoro czasem nas impulsa ładowanie brak.
Iveco.
To wszystko jest prawdą, są tacy, co słabszymi gardzą.
Tu jakieś fajne kanały wentylacyjne.
Bądź silny, mniej zasady, a nie chore filmy. To wszystko
No, zobaczymy może coś mleko w proszku.
co słabszymi gardzą. Bądź silny, bądź inny, mniej zasady, a nie chore filmy. Zabrał ją do swych kumpli, muszą cię poznać.
Tu mamy
Ona pełna obaw, a jednak poszła.
Fletkary.
Witali ją gorąco, uśmiechy hollywoodzkie. Lecz gdy poszła, szydzili z niej okrutnie. Ona nie wiedząc o tym, spoko goście wspominała. Gdy za plecami została pojechana. Później mu radzili dobrzy kumple: odpuść ją, stać cię na wyższą półkę. A on walczył, do rodziców ją zaprosił.
Dobra.
Moja dziewczyna, śmiało im ogłosił. A oni trudni, zmanierowani, sztywno ubrani, przypieczętowali.
Weźmiemy może coś od najdroższych.
Twoi koledzy mieli rację, że to kpina. Ta dziewczyna nie pasuje do naszego syna.
W Polsce dużo płacą.
W tych garniturkach kultury zabrakło. Popłynęły łzy i pobiegła stamtąd.
No i właśnie zależy, żeby jechać gdzieś za granicą.
Jest prawdą, są tacy, co słabszymi gardzą.
O, może to Hanower, Dortmund,
Bądź silny, bądź inny, miej zasady, a nie chore filmy.
kopareczka. Chyba że coś znajdziemy innego. No może wózki widłowe.
Jest prawdą, są tacy, co słabszymi gardzą. Bądź silny,
Z Czech na Słowację.
miej zasady, a nie chore filmy. Pobiegł za nią, na próżno w sumie. Powiedziała tylko skromnie, że odnaleźć się nie umie. Zniknęła, zmieniła numer w fonie, ale on przez jakiś czas pojawiał się pod jej domem.
No, wózków jeszcze nie wiozłem, więc przyjmę to zleconko.
Minął rok, ona wciąż myślała o nim. Dobry chłopak, ale źli, bliscy i znajomi.
Z Ostrawy do Bańskiej Bystricy.
Kochała go i zdaniem był cudowny. Tylko jego świat okazał się potworny. Pewnego dnia zobaczyła go pod kinem. Pchał dziecięcy wózek i przytulał dziewczynę.
No, podczas ładowania też się grafika zmieniła.
Pasowała mu do świata na pewno, bo jego ojciec mówił do niej królewno. A ona stała tam jak zupełnie obca.
Wózki widłowe mamy załadowane.
Nie znaczysz nic, bo nie masz bogatego ojca.
Tutaj z boku stoi jakaś wieża na naczepie.
Jeśli wierzysz, że miłość nie zwycięży, to masz rację. Miłość do pieniędzy.
Tam niestety nie widać, ale też coś stoi.
Wszystko jest prawdą, są tacy, co słabszymi gardzą.
No i Volvo, autko, którym lubię jeździć.
Bądź silny, bądź inny, miej zasady, a nie chore.
Więc co? Ruszamy w drogę.
To wszystko jest prawdą, są tacy, co słabszymi gardzą.
Jeszcze sobie tylko
Bądź silny, bądź inny, miej zasady, a nie chore filmy.
patrzymy na mapę.
To wszystko prawdą, są tacy, co słabszymi gardzą.
Okej. Zwiedzono niecały jeden procent.
Bądź silny, bądź inny, miej zasady, a nie chore filmy.
No dobra.
To wszystko jest prawdą, są tacy, co słabszymi gardzą.
Odpalamy autko
Bądź silny,
i ruszamy w siną dal.
miej zasady, a nie chore filmy.
Wózeczki mamy załadowane. Okej. No i rura. Co to było? Mała sztuczka, czterysta.
Miałem kiedyś dobrą przyjaciółkę. Nie patrz na mnie tak, przecież wiem, co mówię.
No ruszaj się tym oplem.
Przyjaźń między dziewczyną i chłopakiem raz na milion lat zdarzają się takie.
Tu żeśmy ładnie weszli.
Ona była jak drzewo, ja byłem jak skała, pokonujący burze życia i zawirowania.
Tak to widać z góry.
Gdy się łamała, ja byłem oparciem. Uczyła mnie uginać się, broniłem się uparcie. Zrozumienie, chociaż inny punkt widzenia.
No, budynki jakieś faktycznie lepiej
Bywała smutna, mnie chłód nie zmieniał.
lepiej wyglądają.
Łzy często spadały na mnie. Pośród kamieni znikały niestarte. Przyszedł dzień, gdy popłynąłem z wielką wodą. Stałem się inną osobą, nowej kobiety, każdej nocy.
Sobie zobaczymy, zbiornik paliwa mamy.
I zapomniałem o niej z głupoty. A ona stała tam samotna na wietrze.
No już rejestracje czeskie.
Dawała radę ona sama i jej przestrzeń. Przez ten czas nie było od niej ani słowa. Zapomniała o mnie, znajoma.
Nic nie jedzie, odbijemy sobie na prawy pas.
Jeśli kiedyś zobaczysz tam samotny kamień,
A jakiś balon z przodu.
kroplami deszczu świat rozmywa jego pamięć.
Ograniczenie do osiemdziesięciu. No, patrzę, przyglądam się na tą grafikę. Może troszeczkę jest jakby więcej budynków, może bardziej
A jeśli powiem ci, że może być inaczej,
troszkę inaczej to jest pokazane, ale
czy uwierzysz wtedy w to, że kamień czasem płacze?
więcej szczegółów może dali w tym modzie. Zastanawiam się nad wprowadzeniem zimy tutaj.
Obudziłem się, było pusto wokół. Nowi przyjaciele rozsypali się jak popiół.
Wyjeżdżamy z Ostravy.
Zobaczyłem wtedy, ile było warte stawienie życia na zakrytą kartę. Zebrałem się, by poskładać stare sprawy, jechać tam, gdzie przyjaźń, której nie da się podważyć.
Tam coś nam stanęło na drodze.
Do dziewczyny, za którą dzisiaj tęsknię. Teraz czuję, że to było coś więcej. Mijałem świat, jakbym przenosił się w czasie.
No, trzeba sobie jakoś radzić. Tu już do stu dziesięciu ograniczonko mamy.
Zapomniane miasta, domy i twarze. Kiedy już dotarłem, jej nie było tam. Gdzie jej szukać, kto odpowiedź zna? Pytałem ludzi o szczegóły odtwarzane z trudem. Ktoś wskazał drogę, tam ku górze.
dwieście kilometrów ponad.
Mały szpital, tam mam o nią pytać. Czy w tych starych murach odpowiedź jest ukryta?
Tam powieźli jakiś duży ładunek.
Odnalazłem ją, leżała opuszczona. Spojrzała na mnie załamana i osamotniona. Przez te lata czekała na mnie stale.
No, no, Bystrzycę będziemy zjeżdżać.
Przyszła choroba, co odebrała wiarę. Zrozumiałem, że byłem jej miłością, a zostawiłem sam na sam z samotnością. Pokonywała burzę, aż w końcu złamana. Resztkami sił doczekała pożegnania. Jeśli kiedyś zobaczysz tam samotny kamień,
No, są troszeczkę inne te drogowskazy faktycznie.
kroplami deszczu świat rozmywa jego pamięć.
Uuu, ale żeśmy
Powiem ci, że może być inaczej.
przywalili. Tego żem się nie spodziewał.
Czy uwierzysz wtedy w to, że Kamień czasem płacze.
<laughs> To było dobre.
Jeśli kiedyś zobaczysz tam samotny kamień,
To normalnie było małe łup.
kroplami deszczu świat rozmywa jego pamięć.
No i tu już boczną dróżką zjechaliśmy z autostrady.
Powiem ci, że może być inaczej. Czy uwierzysz wtedy w to, że kamień czasem płacze?
Tu boczną dróżką przez ogródek zapiernicza krasnoludek. No tutaj przez tory szybko przejechaliśmy. Tam jakieś rondo chyba jest. No to nie rondo, skrzyżowanie. Proszę, jakie pola maków. Co to za stacja? Pewnie Aral. Tak wygląda. A jak?
Opowiem ci historię, co zdarzyła się niedawno. On był przystojniakiem, ona zajebistą laską.
No teraz troszeczkę lepiej wyglądają chyba te
Mówił jej, na zawsze ciebie pokochałem. Jesteś ideałem, nigdy takiej nie spotkałem. To są wielkie słowa, ale często są fałszywe. Dobrze o tym wiesz, znasz obietnice krzywe.
naczepy.
To realne życie, nie z T V N-u serial.
Bardziej kolorowe.
Ona zakochana, widać, że się uzależnia. Mówił o przyszłości, że zamieszkają razem. Wynajmą mieszkanie i jakoś dadzą radę.
No zakrętów mamy więcej.
Prawda była inna, ona nie widziała. On na baletach do innych się przystawia. Te same obietnice ubarwione alkoholem.
I do pięćdziesięciu.
Jestem samotny i ciebie chcę za żonę. Prymitywna gadka, ale przystojny koleś. Więc one omamione i do niego przyklejone. A kiedy budził się i łapała go dolina, ratowała go ta zakochana dziewczyna.
A co by było, jakbym tak zaczął wyprzedzać?
Później mówił jej, że ma ważną sprawę. Oczywiście to ściema, bo uderzał na balet.
Ciekawe, ile mandatu bym dostał.
Do końca życia będziemy razem. Do końca życia ciebie nie zostawię.
No może teraz to nie, bo za ostry zakręt.
Wszystko przemija, nawet nie wiesz kiedy.
I ja.
Głupio kończymy, gdy głupio żyjemy. Znowu leżał w domu po nocnym balecie.
Nam drzewko ładują.
Pisał es em es a, skarbie, potrzebuję ciebie. Godziny mijają, schizy narastają, bo raporty doręczenia coś nie docierają. Jej komórka milczy, w ogóle się nie zgłasza. I tak sobie wkręcił, że ona go zdradza. Kochaną dziewczynę zmierzył własną miarką.
Co tu wiozą?
Miłość ma unosić, podnosić za bardzo.
No, jakiś pociąg powieźli.
Ruszył do niej, myślał, że coś znajdzie. Już ich widział, jak okupują sypialnię.
Chyba pociąg naprawczy był.
Szyby parowały mu po nocnym chlaniu. Supermanem był do pierwszego strzału.
Tu coś dużego, baniak.
Złoty osiem na budziku zabudowanym.
Tu kolega pusty.
Nawet nie czuł bólu, kiedy blachy się spadały.
Czyżby granica?
Na drzewie się zawinął, straż rozcinała wrak.
Tak, pewnie tak.
Wtedy przyszedł S M S.
Mamy Czechy i mamy Słowację.
Kochanie, coś nie tak? Do końca życia Będziemy razem do końca życia, ciebie nie zostawię.
No to już można wyprzedzać.
Wszystko przemija, nawet nie wiesz kiedy.
No ale i ciężarówka szybciej jedzie.
Głupio kończymy, gdy głupio żyjemy.
dziewięćdziesiąt sześć na godzinę.
Do końca życia będziemy razem. Do końca życia ciebie nie zostawię. Wszystko przemija, nawet nie wiesz kiedy.
Troszkę żeśmy zwolnili.
Głupio kończymy, gdy głupio żyjemy.
No mały, dajesz, dajesz. No tu Czechy, Słowacja to wiadomo, skutki. Pełno tego na drogach. W Polsce powinny maluchy, polonezy i syrenki jeździć. Nie ma drogi dalej, nie ma. O, rzeka. Żeby się znowu gdzieś nie zapędzić.
Powiedz mi, dlaczego nie mam szans. Nie jestem zabawką, nie wiem już co robię nie tak.
No, dajesz, dajesz. Coś pod góreczkę mu nie za
Ta karuzela skończy się huśtawką.
lekko poszło, no ale mamy wózeczki w końcu, także to też jakiś ciężar jest.
Powiedz nie jestem zabawką, nie wiem już co robię nie tak. Ta karuzela skończy się huśtawką.
Jeszcze dziewięćdziesiąt kilometrów do mety.
Dobrze pamiętasz to pierwsze spojrzenie. W ten dzień narodziło się marzenie. Wtedy wiedziałaś, co się stało. Nie mogłaś jeść, źle ci się spało.
I zakaz wyprzedzania.
Kolejny dzień w kalendarzu zaznaczyłaś, gdy es em es a od niego zobaczyłaś. Później na fejsie wspólne pisanie. Czekałaś teraz na pierwsze spotkanie. Dla koleżanek stała się nieobecna.
No dobrze, bo jakbyśmy gdzieś trafili
To dlatego, że wpuściłaś go do serca.
jeszcze do innego państwa z tych nowych map, co tutaj są.
Jeszcze lepszy był kolejny czas. Pocałunek, co połączył was.
O, trzeba zwolnić.
Wspólne wieczorne wypady na miasto. A w twoich oczach uczucie nie gasło.
No jedziesz, kolego.
Twój pamiętnik zapisał datę jedną, tę noc bezcenną.
Tu mamy stację Texaco.
Powiedz mi, dlaczego nie mam szans. Nie jestem zabawką, nie wiem już co robię nie tak. Ta karuzela skończy się huśtawką. Powiedz mi, dlaczego nie mam szans.
No już prawie, prawie dojeżdżamy.
Nie jestem zabawką, nie wiem już co robię nie tak. Ta karuzela skończy się huśtawką. To piękne uczucie, gdy ludzie się kochają.
Tu mamy G P S-a wmontowanego
Ten motyl na brzuchu, tak to nazywają. A ona ukrywała to mocno przed światem.
w Volvo.
W końcu przyznała się przed swoim bratem. Znam tego gościa, lepiej zapomnij. Te słowa były jak wyrok skazujący. Opowiadał wczoraj o jednej dziewczynie, co wierzy w każde słowo, które jej nawinie. Mówił, że dla brechy z nią czasem się ustawi. Generalnie tylko dla zabawy. Gdy to mówił, ona traciła oddech. Jak mógł ją potraktować tak podle? Kolejnego dnia już do niego nie poszła. Jemu była obojętna, przecież chciał się pośmiać.
No dajesz.
Przemykała bokiem, żeby na niego nie trafić. Odwracała wzrok, by wspomnienia nie wracały.
Coś w miarę mało autek tutaj jeździ
Zaczęła się spotykać z jego najlepszym kolegą. I to właśnie zabolało jego.
na tej drodze.
Stracił ją i stracił przyjaciela. Złapał dolinę i nie ma już twardziela.
Powiedz mi, dlaczego
No, dodatek nawet ciekawie wygląda. No tu coś powieźli ciekawego też.
robię nie tak? Ta karuzela skończy się huśtawką. Powiedz mi, dlaczego jestem zabawką?
No tak patrzę na ten licznik.
Nie wiem już,
Cały czas koło dziewięćdziesięciu.
Ta karuzela skończy się huśtawką. Powiedz mi, dlaczego nie mam szans? Nie jestem
Co to za rzeka wzdłuż drogi?
co robię nie tak? Ta karuzela skończy się huśtawką.
No ale ładnie zielono jest. Nie wiem, jakiś ruin przez jakieś miasta nas nie prowadzi. No, następna lokomotywa. Już mi się ją powiózł. Tu następny transport z dodatku. Wow! Co my żeśmy zrobili? Może zahaczył barierkę, ale numer. No to chyba dzisiaj niestety, ale dużo punktów nie zarobimy. I dużo kasy. No, ruszaj się. Przez niego będziemy musieli stać.
I tak wiem, że będzie moją żoną. Każda sekunda spędzona z tobą sprawia, że czuję, że jesteś tą jedyną osobą.
O tobie myślę, oglądam twoje zdjęcia. Nie mogę się pozbierać, znaleźć sobie miejsca.
Wspominam każdą chwilę, kiedy ją widziałem.
Dziwnie te koła skręcają w tych samochodach.
Zachowywałem się jak dzieciak.
W ogóle w jednym miejscu, jak zauważyliście pewnie. Nie widać skrętu kół. No, w końcu ruszył. No, ale muszę przyznać, że hamulce mamy dobre nawet. Już myślałem, że przywalę w tego mini.
Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwile bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach.
Ale żeśmy znak obrócili.
I tak wiem, że będzie moją żoną. Jesteś wieczna, jak anioł. Liczę czas ku kolejnym
No już prawie na miejscu. Wow.
dziesięć minut.
Gdy cię nie ma, całe życie jest na minus.
dwanaście procent nachylenia. Dobrze, to nie zimą jedziemy.
Nic się nie układa.
Kiedy nie ma ciebie, cisza mnie uśmierca. Ale gdy przychodzisz, wraca akcja serca. Tylko z tobą mogę żyć, tylko z tobą pragnę być. Może czasem nie
Firma gdzieś na uboczu.
ale uczuć błędami się nie mierzy. Są chwile, gdy cię nie rozumiem. Podnoszę głos i wciąż tego żałuję.
Dobrze dla nas.
Dla siebie jesteśmy.
Trzeba kręcić po mieście.
Tylko ja i moja dziewczyna.
Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach. Choć od rana udaję obrażoną, i tak wiem, że będzie moją żoną. Pamiętaj, kobiety musisz kochać i szanować.
A jak nie masz humoru, to się musisz opanować.
Jesteś silny, ty ją poprowadź, będzie ci wierna.
Ona subtelna,
Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach. Choć od rana udaję obrażoną, i tak wiem, że będzie moją żoną. Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta.
Okej.
Czas na kolację przy świecach.
Zadowalająco. Kara za uszkodzenia. Niestety. dziesięć procent uszkodzeń. No nic, mówi się trudno. Kontynuuj. Trasa zrobiona. Ja się z wami na chwilę obecną będę żegnał i zapraszam na kolejny odcinek serii Euro Truck. Już wkrótce. Cześć!